Po prostu. Wiem, że nie możesz, musisz się na niego patrzeć, ale nie możesz za dużo się patrzeć na niego.
No tak.
Ale wystarczy.
Myszkę. Sosa! Który to był?
Co tam?
Chodź się wysadzimy, chodź się wysadzimy, chodź się wysadzimy.
A tu jest działko, możemy zrobić skoki.
Gdzie jest mina? Gdzie jest mina? Gdzie jest mina?
Pająk nie może drzwi otwierać, co nie?
Gdzie jest działko?
To jest fioletowy skurwysyn.
Cały ryj! Deep shit.
Okej, fair, zbamy. Ja pier... Kurwa, który to...
Dzień dobry.
Piec, idź tu.
Jak długo można w tym siedzieć?
Nie wiem, sprawdź. Naughty, naughty.
Bye bye!
Ej, siano, masz piwo.
A to jest zabawne.
Nie, tutaj... Teraz on zdechnie. Rumun zdechnie na stówę.
Faktycznie.
Ej, a mogę go sprzedać?
No kurwa <laughs> mać no!
To samo identyczny sposób jak ja.
Właśnie tu się bałem wejść. Są butelki. O, drzwi otworzył ktoś. A nie mogę wziąć butelek.
Kurwa!
M9 ich otworzy. Mamy przejebane.
Kurwa, tu nic nie ma!
<laughs> Ja pierdolę. Biegnij tu. Kurwa!
To samo identyczny sposób jak ja.
<laughs> Właśnie tu się bałem wejść. Są butelki. O, drzwi otworzył ktoś. A nie mogę wziąć butelek.
Kurwa!
M9 ich otworzy. Mamy przejebane.
Kurwa, tu nic nie ma!
<laughs> Ja pierdolę. Biegnij tu. Kurwa!
To szlak!
Jolo?
Biegnij! Biegnij siano!
Kurwa, nie mam staminy.
To wyrzuć tak nie masz staminy. Ale czemu spierdalasz?
Drop your metallic items. Żyję! Cześć, gdzie jest mój? O kurwa. Debil.
Gdzie on jest?
Nie, siano! Kurwa, nie nakładaj maski.
Co?
Dawaj go.
Czemu my odlatujemy?
Wiecie, co będzie bardzo śmieszne?
Co?
O, jak dobrze być pierdolniętym.
<laughs>
Najlepszy zakup w tej grze.
Gaz. Hej. O kurwa.
Mateusz?
No. Hola. Skibidi dop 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 yes yes. O kurwa! Pomocy.
Mam przejebane.
Gdzie?
Dobra, czekaj.
O kurwa.
Kurwa, zdjęli go! Zdjęli go! Ale jaki ragdoll jest w tej grze, on sobie poleciał.
Czekaj, bez mojego ciała.
Kurwa, panowie, bo my już przejebaliśmy to.
No jednak jest tak trudno, żeby wejść, bo to jest na takiej małej górze.
Nie, ale czemu on o tym nie powiedział?
Proszę, flashbang.
Gdzie to jest?
Co to jest? Co to jest?
Czekaj, pokażę ci? Patrz na to, patrz na to.
Zobaczymy kotepnę.
Siemanko.
Nie!
No kurwa, masz to
Kto na ochotnika?
Co za płonie?
Czemu to nie wybuchło? Jak to działa?